Witam Was serdecznie, kochani, wieczorkiem. Chciałam pokazać Wam, jak mój storczyk przepięknie kwitnie. Ponownie. Mój kwiatek się jeszcze nie rozwinął. Dwa się, trzy się rozwinęły. I jeszcze ma pączki. Tu jeszcze takie malutkie ma pączusie. Dzisiaj na dworze chłodno było. Byłam na spacerku i przy okazji odebrać paczkę z Pure Beauty. Kobieca moc. A jutro idę na mamografię. Też zapraszam, żebyście się badały, kobietki. I dziękujemy za oglądanie. Życzymy Wam miłego wieczorku. Dziękujemy bardzo za nowe subskrypcje. Zostało jeszcze trzydzieści osiem subów i robimy rozdanie. Dziękujemy za komentarze, lajki i zapraszamy do subskrybowania, lajkowania. Buziaczki, pa pa! O, ten kwiatuszek. Nie wiem, czy co z niego jeszcze będzie. Za ciepło miał mi. Wysych. Jeżeli ktoś wie, jak zaradzić, to proszę o pisanie w komentarzach. Pa!